Nie błyszczą, nie robią dram, nie aktorzą. Siedzą sobie spokojnie i popijają kawę, jeśli należy to do ich codziennego rytuału. Witajcie w świecie liczb parzystych. Systematycznych, cierpliwych, nieco upartych, czasem nudnych. Witajcie w świecie dwójki, czwórki, szóstki i ósemki z punktu widzenia numerologii. Jeśli ktoś z Was w portrecie numerologicznym ma dużo tych liczb, to jest również spora szansa na to, żeby odnalazł w sobie pewne cechy, zachowania, o których dzisiaj Wam opowiem. Serdecznie zapraszam do wysłuchania odcinka. O nieparzystych mówiłam Wam, że symbolizują świat ducha. Parzyste liczby to ziemianie. Mocno związani z materią, tak jak korzenie drzewa głęboko wrastają w ziemię. Są jakością realną, rzeczywistą, tak jak rozumiemy rzeczywistość i realizm ziemski, materialny. Czyli trochę jak szkiełko i oko. Jak coś dotknę, jak coś zobaczę, jak coś nazwę, to ma dla mnie znaczenie i istnieje. Jest dla mnie też w jakiś sposób bezpieczne. My często też mówimy w różnych takich gałęziach rozwoju osobistego, że to, co nienazwane, może budzić lęk. Więc właściwie liczba parzysta nadaje, albo inaczej, zdejmuje lęk, osłabia lęk, dlatego że potrafimy coś nazwać, zobaczyć, dotknąć, ubrać w formę. To, co ziemskie, kojarzy się z cyklami, rytmami. Ileż mamy różnych rytmów w przyrodzie? Mnóstwo. Również w naszych organizmach wszystko działa zgodnie z pewnymi rytmami i cyklami. Jeśli tak jest, czujemy się dobrze we własnej skórze, organizm działa prawidłowo. Jeśli tylko zostają zaburzone pewne rytmy, to pojawia się niepokój. I te rytmy związane z ziemią są mocno również połączone z liczbami parzystymi. Więc jeśli ktoś jest mocno parzysty, to jest szczególnie wrażliwy na utratę rytmu, na utratę pewnej powtarzalności i cykliczności w życiu. I to, co mówiłam w poprzednim odcinku, odcinku o nieparzystych, że łatwiej tamtej grupie jest stanąć wobec zmieniających się warunków, ale nie zmieniających się cyklicznie, tylko tak całkowicie, że jakby nie ma już powrotu do tego, co było. To tam jest trochę łatwiej, ponieważ same w sobie te jakości nie są tak bardzo przywiązane do rytmu, jak w przypadku parzystych, to widzimy.
Więc parzyści ludzie są mocno związani z rytmami i cyklami. To się może objawiać tym, że bardzo przywiązują się do pewnych rytuałów codziennych. Tak jak mówiłam na przykład o piciu kawy. Więc jeśli ktoś wstaje rano, idzie do pracy i zaczyna dzień kawą, to nie wyobraża sobie, żeby następny dzień nie rozpoczął się tak samo. To już są takie, powiedzmy, powiedziałabym, skrajne przypadki parzystych, albo takie osoby, które mają tych liczb tak dużo, że właściwie nieparzyste gdzieś znikają w świecie tej parzystości. To są ci, którzy cieszą się z tego powodu, że ten poniedziałek zaczął się dokładnie tak samo jak poniedziałek z poprzedniego tygodnia. To są ci, którzy potrzebują pewnego rodzaju kontroli nad tym, co się zmienia w ich życiu. Co to znaczy? Jeśli patrzymy na rytmy, to widzimy, że rytm to też jest zmiana. My w ramach tego rytmu wykonujemy pewne jakieś cykle. I jeśli te cykle są w jakiś sposób nam znane, dla nas naturalne, one nie muszą dotyczyć naszego ciała, ale my jesteśmy z nimi oswojeni, bo mamy je już jako nawyk wyrobione, to wtedy nie ma tutaj żadnego lęku przed tym, że coś się zmienia, ponieważ zmienia się w ramach jakby kontrolowanego cyklu. Ale w momencie, kiedy wychodzimy poza tę kontrolę, w momencie, kiedy nie powtarza się cykl, tylko zmienia się coś nagle, totalnie, to możemy wpaść w panikę. Oczywiście tutaj każda jakość pokazuje trochę inne zachowanie, ale każda jakość nagle traci kontrolę. I to jest jedna z najtrudniejszych rzeczy dla parzystych. Utrata kontroli nad tym, co dzieje się w życiu. Te cykle oczywiście my też możemy przenieść na coś takiego głębszego, zdrowotnego, bo jeśli pomyślimy o chociażby cyklach, jakim podlegają nasze organizmy, niech to będzie cykl taki dobowy. To jest istotne, żebyśmy w dzień funkcjonowali w tym stanie beta, żebyśmy mogli zażywać więcej ruchu, żebyśmy mogli się nasłoneczniać, odżywiać w jakiś sposób. I nocny, który mówi o tym, mamy spać. Mamy się zregenerować. Wtedy też zachodzą procesy, które powodują, że regeneruje się nasz organizm, nasze ciało. Jeśli my zaburzamy te cykle, powodujemy, że organizm może wpaść w chorobę.
No, zapraszamy trochę do tego, do pewnego zaburzenia, nie tylko na poziomie cyklicznym, ale później już i takim głębszym. Z tą kontrolą, z pewnymi cyklami związane są również nawyki. To jest kolejny element, kolejne słowo klucz do liczb parzystych. Nawyk to jest coś, co jest wyrobione przez często lata i tak zapadło w nas, że już podświadomie coś wykonujemy. Liczby parzyste są w jakiś sposób nawykowe, więc trudniej nam jest pozbyć się jakiegoś nawyku, ale paradoksalnie również dzięki tym jakościom jesteśmy w stanie ten nawyk zmienić. Ponieważ w przypadku liczb nieparzystych to jest impuls, to jest chęć zmiany, to jest takie świeże spojrzenie, zrobienie czegoś na nowo, zrobienie czegoś inaczej. Ale w tych nieparzystych jest taki słomiany zapał. Nie ma tam energii do działania długotrwałego i do długotrwałej zmiany. Natomiast jeśli my chcemy zmienić nawyk, musi to trwać. I o tym wiedzą parzyści, że wszystko tutaj w tym świecie materialnym ma swój czas i swoje miejsce. I jeśli chcemy coś zmienić, to potrzebujemy również umieć czekać, być cierpliwymi, wkładać w to energię, nie poddawać się, pomimo tego, że jeszcze nie widać efektów. Właściwie parzyści to są jak rolnicy, którzy zasieją, dbają o ziemię, dbają o to, czego jeszcze nie widać, a potem to pięknie wyrasta, ale oni cały czas muszą o to dbać. I tak nie ma pewności, czy wszystko pójdzie dobrze, bo przyjdzie kataklizm i zniszczy wszystko, prawda? Całą ich pracę. Ale jeśli nie będą pracowali, to na pewno i tak niewiele z tego wyrośnie, jakieś tam dziczki tak zwane, no i no to co będzie, to będzie. To są nieparzyści, prawda? A co mi tam świat przyniesie, to będzie super. Parzysty już musi to kontrolować. To nie ma co liczyć na świat, tylko trzeba zrobić swoje. A jeśli zrobię, jeśli włożę dużo energii, dużo pracy, to jest też duża szansa na to, że otrzymam dobre wyniki, dobre rezultaty. Więc z jednej strony to są energie, które mówią o tym, że łatwiej nam tworzyć nawyk, z drugiej zawierają się w nich wszystkie jakości, które są potrzebne do zmiany nawyku, takiej prawdziwej zmiany. Poza jednym, poza impulsem i wejściem w to nowe. I do tego potrzebujemy liczb nieparzystych.
Parzyste natomiast dadzą nam cierpliwość, wytrwałość, systematyczność, upór w dążeniu do tej zmiany, do jakby ugruntowania nowego nawyku. Czy znajdujesz w sobie którejś z tych cech wymienionych przeze mnie do tej pory? Czy jest chociaż jedna cecha, która wyjątkowo u Ciebie w życiu świeci? Liczby parzyste w filozofii wschodniej są kojarzone z liczbami żeńskimi, czyli z jakością żeńską. Z jakością żeńską, czyli można by było powiedzieć z czymś w rodzaju energii potencjalnej. Może nie do końca tak, jak to rozumiemy w fizyce, ale z takim rodzajem energii, którego nie możemy wyrzucić, czyli to nie możemy się rozładować tak jak nieparzyści. Raz, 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 rozładuje się, trzeba się naładować i z powrotem. Tutaj tak nie ma. Tu energię dzielimy jak tort na kawałki. I po tym kawałeczku energię zużywamy. Nie możemy pozwolić sobie na to, żeby zużyć ją całkowicie od razu, ponieważ liczby parzyste jako liczby żeńskie, jako jakość żeńska są nastawione na dbanie, na ochronę, na utrzymanie jakiegoś stanu. Więc tu potrzebujemy mieć energię, taki zapas energetyczny na tak zwaną czarną godzinę. No to czwórkowcy szczególnie lubią ten termin. I trzymają to, trzymają, żeby przypadkiem nie stracić, bo a nuż jak zużyją wszystko, to na pewno ta czarna godzina nastąpi. Liczby parzyste są jak ludzie, którzy nigdy nie spóźniają się na spotkanie. Chyba że mają inny nawyk, ale wtedy zawsze będą się spóźniać. To są ci, o których mówimy, aha, Basia to zawsze 15 minut po czasie przychodzi. Więc i tak wszyscy wiedzą, że nie ma co do Basi dzwonić, nie ma co pytać, co się stało, czy może coś tam się wydarzyło, bo i tak wszyscy wiedzą, że ona zawsze tak samo, o tej samej porze, z takim samym spóźnieniem do nas dotrze. I to będzie zależało po prostu od nawyku, jaki Basia wypracowała sobie w życiu. Liczby parzyste symbolizują również porządek, w przeciwieństwie do nieparzystych, chaotycznych. Chociaż gdybyśmy zapytali nieparzystych, to powiedzieliby, że dla nich że ten chaos jest pewnego rodzaju porządkiem. Dla parzystych wszystko musi mieć swoje miejsce i swój czas. Zarówno myśl musi być ułożona, jak i włosy na głowie, no nie, nie tak jak tutaj, <laughs> ale też wszystko w mieszkaniu, w otoczeniu. Wszystko będzie miało swoje miejsce. Kiedy parzysty wkracza do krainy chaosu, nie jest w stanie się odnaleźć, nie umie myśleć, nie jest w stanie poukładać swoich myśli, bo wszystko mu przeszkadza, bo każda rzecz nie jest na swoim miejscu. Więc to może być minusem, ale z drugiej strony olbrzymim plusem, zwłaszcza jak się parzysty z nieparzystym połączy, bo nieparzysty, jakby to powiedzieć, nie umie robić porządku. Natomiast umie robić doskonały bałagan. Więc tutaj pięknie się będą uzupełniać. No problem w tym, że ta kontrola parzystych może bardzo męczyć nieparzystych. Więc jeśli mamy takiego parzystego współmałżonka, a my jesteśmy nieparzyści, to wystarczy, że znikniemy z zakresu, z tego widnokręgu naszego parzystego. Nie wiem, czy ja dobrze powiedziałam. No z oczu. Jak z oczu znikniemy <laughs> naszego współmałżonka, to co słyszymy? Kochanie, gdzie jesteś? Nie? No to przecież szału można dostać. Więc nieparzysty będzie reagował nawet agresją. Nawet do tego stopnia może dojść. Może być tak, że po prostu odejdzie, że nie wytrzyma, jeśli będzie to długotrwałe i nie będą potrafili ci współmałżonkowie znaleźć jakiegoś rozwiązania na to. Ale jest też dużo takich rzeczy, które się uzupełniają, więc warto korzystać z pomocy wzajemnej. Co jeszcze uzupełnimy? W przypadku parzystych mamy pewnego rodzaju cykliczność i porządek i taką długodystansowość, czego nie ma w nieparzystych, ale w nieparzystych za to jest pomysłowość, nowe spojrzenie, świeże. Więc jeśli na przykład taka dwójka współpracuje w miejscu, w którym wymagana jest pomysłowość, ale też wykonanie tej pracy, no to to jest idealne, ponieważ parzysty, taki typowy parzysty nie za bardzo ma pomysły. Nawet nie ma ochoty na to, żeby je wymyślać, bo on jest do czego innego. On już ma swój plan, że on będzie po prostu robił pewne rzeczy, powtarzał. Natomiast nieparzysty, no, rzuci pomysłem, ale powtarzać to już nie będzie zamierzał. To już nie jest jego świat. Więc doskonałe uzupełnienie, gdzie jeden daje pomysł, a drugi go realizuje. Parzyści to są ci z drugiego rzędu, z tylnego siedzenia samochodu. Z jednej strony doskonali manipulanci, zwłaszcza w przypadku dwójki i ósemki, ale z drugiej strony ci, którzy wspierają, którzy mówią: dasz radę, ja ci pomogę, ja jestem twoim filarem, fundamentem. Kiedy nieparzyści krzyczą: zmieniaj się, bądź wyjątkowy, bądź widoczny, to parzyści wolą właśnie sobie usiąść na tym tylnym siedzeniu samochodu, zadbać o odżywienie swojego ciała, ale też i ciał ukochanych osób, do których się bardzo mocno przywiązują, czasem za mocno, i do tego, że mają gdzie wrócić.
To jest bardzo istotny element. A zatem, ile z tych wszystkich cech odnajdujesz w sobie? A może jest tak, że w jakimś jednym obszarze swojego życia szczególnie mocno te parzyste liczby się aktywują, a raczej to, co jest przez nie symbolizowane. A może jest tak, że to jest taki Twój główny nurt, a tych nieparzystości masz mniej lub te nieparzystości uzupełnia ktoś z Twojego otoczenia. Daj znać w komentarzu. Do zobaczenia następnym razem.